Cześć, witajcie w pierwszym odcinku informacyjnym. Z tej strony Dawid M C dziewięć. Pierwsza informacja jest taka, że nie pracuję aktualnie nad miastem polskich let's playerów z powodu braku czasu. W opisie filmiku będzie save świata i możecie budować tam i robić co tylko ch- chcecie. Druga informacja to Kanciasta Dolina. W połowie skończona jest już baza Dekada. Eee, po bazie b- Dekada zbuduję dom mysza, czaszka Maćka, no i być może niespodzianka będzie, nie wiem. Trzecia informacja to kiedy będzie nowy odcinek sześciennych przygód podróżnika. Będzie jak uzbieram surowce na może budowę, albo pójdziemy do cave'ów pod jaksy. Dobrze. I czwarta informacja jest taka, że jak już kopiujecie moje save'y, to błagam was, napiszcie, że to jest mój save, a nie po prostu kopiujecie bez mojej zgody. No. To było dla tych, co by kopiowali. Dobra, to, to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Zostaw subskrypcję, komentarz, łapkę w górę. Cześć.